Witam wszystkich na moim kanale. Teraz hydroizolacja w trzeciej łazience. Jednej już pokazywałem, także zapraszam do filmów. Metoda ta sama. Materiał będzie ten sam używany, czyli dwuskładnikowa z Mapei. Jeszcze on trochę inny jest z duowodoru chyba, jak dobrze pamiętam, zostało gdzieś tam tutaj na budowie. Muszę zobaczyć, czy ona jest zdatna. Także może zrobię pół na pół. Wykorzystam ten materiał, który jest. Nie chcę brać kolejnego z hurtowni. Fakt, że to inwestor płaci za materiał, bo ja nie biorę nigdy roboty z materiałem. Takie zlecenie przyjmuję, ale trzeba szanować czyjeś pieniądze i nie można później materiału wyrzucać, bo wiadomo, jak to jest otwarte czy wyrobione, no to nie może ileś tam czasu leży, to i tak później wyjdzie do wyrzucenia, a szkoda materiału i pieniędzy. Teraz jestem właśnie też w trakcie drugiej łazienki, z kaflami jadę, ale kafle się skończyły, czekam na dostawę, bo jednak okazało się, że ta łazienka będzie tak samo w kaflach, ale o tym oczywiście będzie cała osobna seria filmów. Także żeby nie przedłużać, jeszcze muszę sobie tutaj trochę ogarnąć, zaglądać podłogę, taśmę dylatacyjną powycinać, odkurzyć i będę mógł przystąpić do działania. Także zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o hydroizolację, oczywiście ważną sprawą jest też użycie bandaży, tak? To jest bardzo ważna kwestia. Akurat mam bandaże też z firmy Mapei, akurat z tej firmy, którą używam hydroizolacji. Tak jak przed chwilą wspominałem, to będzie hydroizolacja trochę z Duowodera, z Atlasa i trochę z Mapei, z tego względu, że materiał mi trochę został i chcę wszystko wykorzystać. Oczywiście też są narożniki wewnętrzne. Jeżeli nie macie, akurat ja znowu w hurtowni brałem te bandaże, czy tą taśmę uszczelniającą, jak to tam nazywa. Narożniki są też, można kupić gotowe wewnętrzne, ale jeżeli nie macie narożników, akurat ja znowu w hurtowni nie miałem, to możecie sobie po prostu nacinacie, później wam to pokażę, składacie i robicie sobie sami narożniki. Wiadomo, że trochę więcej czasu to zajmuje, no ale jak nie ma to co poradzić, nie będziemy czekać za dostawą kolejnych, nie wiadomo kiedy, nie byli mi w stanie powiedzieć, jakby powiedzieli, że te narożniki dzisiaj czy jutro dostarczą, no to ewentualnie bym poczekał, ale jak oni nie byli w stanie mi powiedzieć, kiedy one będą, dlatego trzeba robić z tego, trzeba sobie zrobić, poradzić sobie i samemu zrobić narożniki, tak? Oczywiście no, rozprowadzacie sobie najpierw masę, warstwę masy przed nałożeniem bandaża. Możecie to zrobić pasą, szpachlą, możecie to zrobić pędzlem, wałkiem. Ja osobiście to jakoś bardziej się rozprowadza najlepiej pędzlem takie trudno dostępne miejsca albo szpachlą, tak?
No i dociskacie do rogu, oczywiście. Pamiętajcie, żeby robić to w rękawicach, bo potem jest po hydroizolacji jest bardzo ciężko domyć ręce. Teraz miałem dopiero rękawice i nie mogłem doczyścić paluchów. Możecie sobie szpachlą delikatnie docisnąć. Oczywiście nie za mocno, żeby nie zrobić dziury, tak? Bo to już wtedy bandaż nie będzie spełniać swoich funkcji. Ale te bandaże są dosyć mocne i aż tak łatwo dziury w nich zrobić nie jest. Chyba że będziecie, broń Boże, nie dociskajcie sobie nożykiem, tak? Bo nożem to na pewno przetniecie tą strukturę. Chodzi o to, starajcie się też docisnąć do rogu dobrze, bo jeżeli zrobicie taki zbyt duży półokrąg, będziecie na przykład dali 5 czy 7 mm warstwy kleju, to się okaże, że tutaj wam będzie kafla brakowało, będzie wam uchodziła do góry, no i będziecie mieli całą robotę spieprzoną, bo nie możecie, wiadomo, że bandaża nie możecie wykuć ani wyciąć, bo to całą hydroizolację zepsuje, dlatego warto zwrócić uwagę, żeby w rogu dobrze wam doszło, oczywiście nie za mocno, żeby nie przedziurawić, ale trzeba to po prostu zrobić wyczuciem. Ja sobie palcem tutaj nakładam drugą warstwę. Oczywiście ja robię taką zasadę, że najpierw ściany, wszystkie bandaże, narożniki i wtedy sobie jadę podłogę, tak, bo wiadomo, że i tak wam ze ściany coś chlapnie, a po drugie najpierw zrobicie podłogę, to oczywiście prosta teraz zrobicie najpierw podłogę, to nie będziecie mogli chodzić, żeby zrobić ścian. To jest łazienka w kształcie L-ki, jak widzieliście. Łazienka w kształcie L-ki. Będę musiał sobie zrobić najpierw jedną część, czyli tą zrobię sobie tutaj w strefie mokrej, czyli tu będzie kabina prysznicowa później, albo same drzwi do prysznica, jeszcze tam inwestor się zastanawia, później co tutaj zastosujemy. A do tego to jeszcze daleka droga, bo muszę łazienkę na drugim piętrze skończyć. Jeśli mi tylko kafle dojadą, tak, bo były zamówione, a nie miałem ich w sklepie, tam inwestor zamawiał, bo tutaj będą te same kafle zastosowane, które były na pierwszym i na drugim piętrze. Tylko jest całkowicie inny układ łazienki, tak? I kafle będą te same, ale inaczej będą ułożone. Zresztą jak przyjdzie do układania kafli, to oczywiście będzie cała seria o tym, to zobaczycie, jak to wygląda. I tak jest położony Prawidłowo bandaż. Jedna warstwa pod bandażem, druga nad. No wiadomo, później zaciągacie też po całości na dwa razy, tak? Zawsze takiej hydroizolacji stosuję na dwa razy, czy to do fundamentów. Ale to są inne izolacje się stosuje. To jest asfaltowa chyba, jak dobrze pamiętam, tak? A tu jest hydroizolacja, to jest trochę inny skład. Najlepiej zrobić dwie warstwy, tak jak się powinno zrobić, i wtedy macie pewność 100% szczelności, że wam się nic, żadna wilgoć nie przejdzie, ani ewentualnie jak będziecie mieli jakiś przeciek z łazienki, to na niższe kondygnacje wam się nie przedostanie, tak? Także co? Zapraszam na dalsze etapy pracy. Jak widzicie, dojeżdżam bandażami sobie trochę powoli już do końca łazienki. Jeszcze z tej strony mi został kawałek. Pierwszą warstwę strefy mokrej, czyli pod prysznicem, sobie już zaciągnąłem. Poczekam z godzinkę czy dwie, jak zaciągnie. Wtedy będę jechał drugi raz. No i oczywiście podłoga na dwa razy, ale to na dwa etapy jadę sobie połowę. Tyle muszę zostawić sobie takie miejsce, żeby sięgnąć do końca, bo nie chcę zrobić to dzisiaj, nie chcę tego przekładać na dwa dni. Zrobię sobie połowę podłogi. Odczekam, aż przeschnie, przyjadę drugi raz i będę się kierował w stronę wyjścia, tak? Wiadomo, że chodzić po tym od razu nie można, bo wam się wszystko do butów poprzykleja. Dużo ludzi właśnie też rezygnuje z hydroizolacji. Dla mnie to jest błąd, bo może później to się odbić. Zwłaszcza na przykład jak mieszkacie w jakimś bloku, macie w podłodze powiedzmy jakiś odpływ liniowy, tak, zalejcie sąsiadów i macie problem, bo odpływ liniowy jest po posadzce zalany, będzie jakiś przeciek, to nie będzie wam wychodziło, tylko pójdzie od razu kondygnację niżej. A jeżeli zrobicie hydroizolację i zrobicie ją dobrze, ewentualnie jakiś ewentualny przeciek zostanie u was w mieszkaniu, będzie wam po prostu płytki wybijało do góry później, tak? Mniejsze takie zło moim zdaniem. Wiadomo, hydroizolacja trochę kosztuje, bo tam z Mapei to chyba między 200, około 250 zł chyba taki zestawek. A duowo w lasy jest chyba jeszcze droższy, z tego co pamiętam. No ale nie warto na wszystkim oszczędzać, bo później może to się odwrócić, naprawdę. Także zachęcam też do subskrypcji mojego kanału. Jeszcze trochę i będzie 500 subskrypcji. Do 1000 chciałem dobić w najbliższym czasie, ale widzę, że naprawdę ciężko jest. Jest bardzo duża konkurencja na YouTube. Jeśli macie jakieś pytania, Co do hydroizolacji, to piszcie, na pewno odpowiem. Może tego samego dnia, a jak nie najdalej, to następnego. Co do wracając do bandaży, to mówiłem, dociskajcie sobie rogi. Jak widzicie, ja szpachlą sobie zaciągam pierwszą warstwę i drugą. Dla mnie to jest lepiej. Lepiej szpachlą na pewno niż pędzlem, moim zdaniem, z tego względu też, że pędzel wam to rozciąga, tak? I może wam jak kładziecie jedną warstwę na drugą, coś wam ściągnie i nie będzie dokładnie pokryte. A szpachlą tak jakbyście, traktujcie to tak jakbyście zaciągali sobie ścianą gładź. No wiadomo, że to tak aż idealnie nie musi być, jak tam zostają wam, tak jak będziecie widzieć na filmie, tam jakieś takie małe ryski, no to wiadomo, że na to idzie klej. I to wszystko zrówna, tak? Tylko najważniejsze, żeby było dobrze pokryte. Jeśli wam dziś jakieś miejsce zostanie, woda znajdzie, nie daj Bóg dojście i będzie wam kondygnację niżej wam zaleje, tak? Zrobienie narożnika z tego bandaża, tak? Tak jak wcześniej wspominałem, w hurtowni nie było, muszę sobie poradzić sobie z tym sam. Ucinacie sobie kawałek bandaża, mniej więcej na pół. Składacie go sobie tak, dociskacie do narożnika i macie narożnik, tak? No oczywiście wcześniej trzeba, wcześniej trzeba wysmarować ścianę, żeby wam się do czegoś to zaczepiło, tak? Wiadomo, że lepiej mieć gotowe, ale już wszystkie w sumie, to jest trzecia łazienka, w której sam robię narożniki, bo co byłem w hurtowni, to nigdy nie mieli. No ale nic, jakoś się trzeba poradzić, tak? Ważne, żeby było dobrze pokryte. Wtedy macie pewność, że jest 100% szczelności. Ja wezmę kamerę, wam pokażę z bliska, jak to wygląda. Zobaczcie sami. I na dwa razy zaciągamy później po całości. Więc tak, tą część, w której będzie prysznic, mam przejechane na drugi raz. Podłogę tak samo. Kieruję się w stronę wyjścia, pokazuję wam tą część, jak jest zrobiona, bo jak już zacznę podłogę sobie jechać do końca, to nie będę mógł się tutaj cofnąć. Przez najbliższe parę godzin zanim to zaciągnie, żeby to się nie oderwało mi i nie przykleiło do buta.
Więc jeśli chodzi o samą hydroizolację, w jakich miejscach robimy, tak jak wcześniej mówiłem, w strefach mokrych, czyli prysznic, tu będzie umywalka, tak? Czyli strefy mokre, tam gdzie ewentualnie może być jakiś przeciek, może nastąpić lub może się komuś woda wylać. No i tak samo akurat tutaj będzie zwykła kabina i drzwi prysznicowe mają być zamontowane, dlatego musimy się wymiarów tutaj trzymać. Chyba że coś się zmieni, może będzie jakiś, może inwestor się zastanawia, czasami później tego nie podnieść, nie zrobić odpływu liniowego, ale raczej z tego zrezygnuję, bo wcześniej miał inne pomysły na to. Myślę, żeby jak miał to odpływ liniowy, to by trzeba było to je skuwać, a to jest ogrzewanie podłogowe, rozprowadzenie, także mogłaby być lipa, by trzeba było cały czas podnosić, ale czasami inwestor lubi zdanie zmienić, no ale już kafle mam kłaść, tak jak przyjadą, to będę kładł. To o tym będzie cała seria filmów osobna. Jakie będą przejścia, dekory, drewno na ścianie, drewno na podłodze, tak, także będzie co robić, będzie co nagrywać. A jeśli chodzi jeszcze o podłogę, to wiadomo, jeździcie sobie pasek dookoła, tam jakieś 15-20 cm od dołu do góry zostawiacie sobie hydroizolacji. Tak się powinno robić. Jeszcze Wam pokażę, jak przejadę całość do końca, jak już wyjdę z strony wyjścia. Jeśli materiał się podobał, to zostawcie też suba i łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania co do hydroizolacji lub jakieś inne pytania na temat budowlanki, działalności itp., to piszcie w komentarzach, na pewno w miarę możliwości odpowiem. A więc tak, podłogę, tą część w łazience mam zaciągnięte na raz. Przejechałem sobie na szybko pędzlem, a drugą warstwę sobie zaciągnę pacą. Myślę, że za jakieś 2 godziny, jak już stwardnieje i zobaczę, jak już będę mógł po tym chodzić. Gdzie będzie trzeba zamknąć, żeby mi to wysychało, będę mógł wtedy zacząć sobie kafle kłaść. Chociaż położę sobie tyle, ile mi zostało z poprzedniej łazienki, bo nie wszystkie kafle jeszcze mam, które dojechały. Jeszcze muszę łazienkę na drugim piętrze skończyć, ale czekam na dostawę, mam nadzieję, że dzisiaj dojedzie. A jak nie, to w międzyczasie będę coś innego robił. Na szczęście jest tutaj duże pole manewru na tym zleceniu jeszcze, także cały czas mam co robić. To nic. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.